Dzień dobry. Wiceprezydent USA J.D. Vance przyjechał do Monachium na konferencję poświęconą bezpieczeństwu Europy i zachował się w sposób zaskakujący, tak bym to delikatnie określiła, a mianowicie to jest trochę tak, jakby ktoś przyszedł do czyjegoś domu i jedyne co zrobił, to obraził gospodarzy, bo tak to mniej więcej wyglądało. Co dokładnie powiedział J.D. Vance, który wprawił po prostu w ekstazę takich polityków jak Zbigniew Ziobro, Dominik Tarczyński i wielu innych ludzi z PiSu. Żeby być precyzyjnym. Otóż największym zagrożeniem dla Europy nie jest Rosja czy Chiny, ale zagrożenie od wewnątrz, odwrót Europy od niektórych najbardziej podstawowych wartości, powiedział J.D. Vance w swoim przemówieniu. Dodał, że jeśli amerykańska demokracja przetrwała 10 lat łajania ze strony Grety Thunberg, to wy przetrwacie kilka miesięcy Elona Muska. Amerykański polityk zacytował też słowa Jana Pawła II, nie lękajcie się, i nawoływał, by europejscy liderzy nie bali się głosu swoich wyborców, nawet jeśli się z nim nie zgadzają. J.D. Vance w czasie tej konferencji monachijskiej uznał, że obserwujemy odwrót Europy od niektórych z jej najbardziej podstawowych wartości, wartości dzielonych ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki. Wiceprezydent krytykował przykłady cenzury w Europie, a także prześladowanie chrześcijan, którzy są karani za protesty przeciwko aborcji. Uderzyło mnie, że były komisarz europejski niedawno wystąpił w telewizji i mówił zachwycony, że rząd rumuński właśnie unieważnił całe wybory. Ostrzegał, że jeśli sprawy nie pójdą zgodnie z planem, to samo może się zdarzyć w Niemczech. Teraz te oświadczenia tak lekko wygłaszane są szokujące dla amerykańskich uszu. Czy wszystko w przemówieniu J.D. Vance'a było obraźliwe dla Europy albo nie było tam jakichś argumentów merytorycznych? Nie do końca, bo oczywiście są pewne wątki, które można potraktować poważnie, ale zajmijmy się najpierw tym, co J.D. Vance powiedział o europejskiej demokracji i w moim odczuciu to się nie spotkało z odpowiednią ripostą. Weźmy wybory w Rumunii. Rzeczywiście sprawa jest dyskusyjna i to bardzo ryzykowna decyzja unieważniać pierwszą turę wyborów w Rumunii pod wpływem właśnie informacji, że mieliśmy do czynienia z wielką manipulacją w mediach społecznościowych. Nie będę twierdzić, że to była łatwa decyzja.
Ale zwracam uwagę, że prezydent Donald Trump i jego zastępca J.D. Vance tak naprawdę są ostatnimi osobami, które mogą cokolwiek na ten temat mówić i w jakikolwiek sposób to krytykować. Dlaczego? Dlatego, że przecież kilka lat temu, kiedy Donald Trump przegrał wybory prezydenckie, to co wtedy robił? Usiłował wywierać nacisk na Sąd Najwyższy, żeby nie uznał wyniku tych wyborów. Ogłaszał, że są sfałszowane, że oszukano naród, że ukradziono mu zwycięstwo. Po prostu nie mógł się pogodzić z tym, że większość Amerykanów wybrała jego konkurenta Joe Bidena. Tak się wtedy zachowywał, też nie chciał uznać wyniku wyborów i <laughs> chciał, żeby Sąd Najwyższy de facto, żeby sądy zrobiły dokładnie to samo, co Sąd Najwyższy w Rumunii. Więcej, jeżeli obaj ci panowie, czyli Vance i Trump, pouczają nas o demokracji, że musimy być otwarci na demokrację, na naszych obywateli i ich zdanie, nawet jeżeli się z nim nie zgadzamy, to chciałam zapytać, czy rzeczywiście tak się zachowywaliście te kilka lat temu, kiedy Donald Trump przegrał wybory? Bo wydaje mi się, że jednakowoż nie, a powiem więcej, Donald Trump zachęcał swoich zwolenników do ataku na Kapitol, co po prostu było wydarzeniem szokującym. Szokującym, że w państwie o tak długoletniej tradycji demokratycznej mogło dojść do czegoś takiego, że ludzie wdarli się na Kapitol i tylko to, że ówczesny wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Mike Pence zatrzymał to szaleństwo, można uznać, że nie doszło do ostatecznego pogwałcenia demokracji. Więc naprawdę, panowie, nie przyjeżdżajcie pouczać nas o demokracji, o wyniku wyborów, o szanowaniu wyniku wyborów i o szanowaniu zdania wyborców, bo jesteście ostatnimi ludźmi, którzy powinni czynić takie uwagi. I naprawdę aż się dziwię, że nikt tego tak wprost Vance'owi nie powiedział. Weźmy następną sprawę. Otóż J.D. Vance dokonuje takiej oto operacji, że wyciąga jakieś jednostkowe przykłady i uznaje, że generalnie dzieje się wielkie nieszczęście. To, co wyciągnął, dotyczyło pewnego aktywisty antyaborcyjnego, który stał pod kliniką aborcyjną i wznosił modły i został ukarany, dlatego że prawo stanowi, że na przykład, przepraszam, może nie do końca pamiętam liczby, ale dajmy na to, że takie pikiety mogą być najbliżej to 200 metrów od takiej kliniki.
I oczywiście J.D. Vance załamuje ręce, że to jest ograniczenie wolności słowa. Ja bym mu powiedziała tak. Ograniczenie wolności słowa, czy w ogóle wolności wyrażania swoich poglądów musi też mieć związek z wolnością innych osób. I podam Wam taki przykład. Moja rodzina mieszka poza granicami Polski. Ba w stolicy swojego państwa i mieszkają w kamienicy, która ma kilka pięter w centrum miasta. I tam na parterze była klinika aborcyjna, a moja rodzina mieszkała na górze. Za każdym razem, kiedy tam wchodziliśmy, no może nie za każdym razem, ale często, po obu stronach stały osoby, które wznosiły modły i miały takie plakaty z rozerwanymi płodami. W sumie często nie, ale w końcu nie wytrzymywały i każdej młodej kobiecie, która wchodziła do tego budynku, tłumaczyli, że nie można wykonywać aborcji, żeby tego nie robić. I w pewnym momencie mieszkańcy tej kamienicy już mieli tego serdecznie dosyć, no bo ile razy młode osoby, które mieszkają tam albo przyjechały w gości, muszą wysłuchiwać, że popełniają grzech śmiertelny, bo idą do kliniki aborcyjnej, a tłumaczenie, że nie idzie się do kliniki aborcyjnej, tylko do rodziny, która mieszka na piątym piętrze, w ogóle nie działało. Zresztą, prawdę powiedziawszy, nie widzę powodu, żebym się miała, bo to było oczywiście jakiś czas temu, sporo lat temu, żebym miała się tłumaczyć przed jakimiś osobami, że nie idę do kliniki aborcyjnej. Dlatego uważam, że wyciąganie takich pojedynczych wydarzeń przez Vance'a ma tylko na celu jedną rzecz: zdeprecjonowanie Unii Europejskiej i no jakby poszerzenie pola funkcjonowania tych fundamentalistów katolickich kosztem innych obywateli. Tak to widzę i muszę tutaj zaznaczyć, że moje osobiste poglądy na temat aborcji są następujące. Dla mnie, podkreślam, dla mnie aborcja jest dramatem, aborcja jest tragedią, nie jest zwykłym zabiegiem medycznym. Dla mnie jest czymś złym, ale uznaję, że dla innych osób ta aborcja jest czymś innym, oni inaczej to postrzegają i jednocześnie opowiadam się za tym, żeby kobiety miały prawo do podejmowania decyzji w tej sprawie, one same, kobiety. Tak uważam, mimo że oczywiście dla mnie aborcja jest złem. Takie mam poglądy. Cytuję je także dlatego, żeby nikt nie myślał, że jakby nie uważam, iż usuwanie ciąży jest czymś takim sobie zwyczajnym, choć rozumiem, że dla wielu osób jest. Niemniej uważam, że te pikiety pod właśnie tymi ośrodkami, tymi placówkami, które wykonują aborcję, są po prostu niedopuszczalne i naprawdę mogą ludziom zatruć życie. Oczywiście Vance przywoływał też inne przykłady. Chodziło mu z grubsza o to, tak sądzę, tym bardziej, że Elon Musk popiera takiego hejtera Wielkiej Brytanii, który no, napluł po prostu, potraktował bardzo źle pakistańską rodzinę. Więc rozumiem, że chodzi o to, że można powiedzieć wszystkie obrzydlistwa na temat innego człowieka, tylko dlatego, że nam się on nie podoba, bo nie wiem, ma taką, wyznaje taką, a nie inną religię, ma taki, a nie inny kolor skóry albo orientację seksualną i chodzi o to, żebyśmy mogli wszyscy, no nie chcę używać słowa brutalnego, ale no po prostu wylać swoją nienawiść na taką osobę. I o to właśnie chodzi Vance'owi. No, bardzo trudno to przyjąć. Ja zresztą <laughs> troszeczkę się zdziwiłam, że Vance pominął tutaj Polskę w tym wyrzekaniu na demokrację i na omijaniu głosu obywateli, bo przecież Dominik Tarczyński tak się starał, wylistował wszystkie wypowiedzi dotyczące właśnie Donalda Trumpa, które wygłosili politycy obecnej koalicji rządzącej. I politycy Prawa i Sprawiedliwości tam pielgrzymowali i mówili, jakie to straszne u nas rzeczy się dzieją, że łamana jest konstytucja i praworządność. I tutaj pan Bogdan też wystąpił, że jest zamach stanu. A ten Vance tylko o Wielkiej Brytanii, o Rumunii czy o Niemczech. No, a o Polsce nic. No, myślę, że Dominik Tarczyński był bardzo z tego powodu rozgoryczony, choć oczywiście ogólnie tym przemówieniem był zachwycony. I tak się zastanawiałam, jak myślicie, dlaczego Vance takich wątków nie poruszał, choć no to był taki, te jego wypowiedzi to naprawdę, jeśli chodzi o tę ważność wyborów, no to naprawdę są śmieszne w kontekście tego, co Trump wyrabiał kilka lat temu. No więc posłuchajcie, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych po tym, jak Donald Trump objął władzę. Bo jeżeli ktoś zarzuca innym krajom, że łamane są zasady demokracji, to ja się zastanawiam, co można powiedzieć na temat Donalda Trumpa. I proszę bardzo, biorę pierwszy z brzegu artykuł. No co my tu mamy? Demokraci, a także niezależni naukowcy zajmujący się prawem ostrzegają, że prezydent prowokuje kryzys konstytucyjny, próbuje rozszerzyć swoją władzę, ignoruje prawo i dąży do celu za wszelką cenę.
Trump wprowadza swoje dekrety i nie napotyka opozycji ze strony kongresów, ale za to problem polega na tym, że prokuratorzy jednak protestują, wysyłają sprawy do sądu właśnie po to, żeby podważyć te dekrety wydawane przez Donalda Trumpa. Przeciwko administracji Trumpa wpłynęło już ponad 60 wniosków sądowych, a wiele z nich opiera się na argumencie, że Donald Trump i jego administracja wykracza poza swoje kompetencje. I jak myślicie, czy to się podoba Donaldowi Trumpowi? Otóż się nie podoba. I tutaj zacytuję, co prezydent Stanów Zjednoczonych uważa na temat tych sędziów. Naszym zdaniem ci sędziowie zachowują się jak aktywiści, a nie uczciwi arbitrzy prawa. Nielegalnie blokują jego agendę, powiedziała Karoline Leavitt, rzeczniczka prasowa Białego Domu. A wiceprezydent J.D. Vance zasygnalizował, że jest gotowy do obejścia decyzji sądów. Sędziowie nie mają prawa ograniczać legalnej władzy wykonawczej, napisał tydzień temu na Platformie X. Od początku swojej kariery politycznej w 2020 roku, którą zawdzięcza poparciu Trumpa w kampanii do Senatu, Vance wyrażał opinię, którą podzielają skrajne konserwatywne środowiska, że w drugiej kadencji Donald Trump powinien ignorować decyzje sądów, nawet Sądu Najwyższego, jeżeli staną mu na drodze do realizacji jego agendy polityczno-społecznej. To nieprawidłowe, nieodpowiedzialne podejście. Nikt nie jest ponad prawem, napisało 17 prokuratorów generalnych w oświadczeniu. No i teraz sobie myślę tak. Właściwie Trump kopiuje to, co robił PiS od początku 2016 roku, jeśli chodzi o pacyfikację sądów. Zawsze mówiłam, że Trump w dużej mierze papuguje Jarosława Kaczyńskiego, co nie jest chwałą ani dla jednego, ani dla drugiego, <laughs> ale wyraziłam kiedyś takie zdanie na Platformie X i <laughs> profesor Zdzisław Krasnodębski powiedział mi, że on przekazał moją opinię prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, że właśnie uważam, iż Trump tak naprawdę kopiuje rozwiązania, które wprowadzał Jarosław Kaczyński. No i usłyszałam taką informację, że prezes był bardzo zadowolony, że ktoś uważa, iż to Trump kopiuje polskie przykłady, a nie na odwrót. No ja uważam, że nie ma być czymś zachwyconym, ale rzeczywiście tutaj też, kiedy czytam to, co Trump mówi o sędziach, to w zasadzie tak jakbym widziała PiS kilka lat temu. Dokładnie ta sama argumentacja. No i jeszcze popatrzmy, w jaki sposób Donald Trump dba o demokrację i o praworządność. A przypomnę, że jeśli chodzi o demokrację, to jest taka zasada jak trójpodział władz, czyli jednak niezależność władzy sądowniczej. No to rzućmy jeszcze okiem na inny artykuł.
Prokuratorzy generalni z 14 stanów złożyli pozew przeciwko szarej eminencji rządów Donalda Trumpa. Domagają się powstrzymania praktycznie niekontrolowanej władzy miliardera Elona Muska, który stanął na czele Departamentu Efektywności Rządowej. Chcą, by sąd uniemożliwił mu podejmowanie jakichkolwiek decyzji, a wręcz nałożył na niego tak zwany zakaz zbliżania się. Na czym między innymi polega problem? Prokuratorzy generalni domagają się, by sąd zakazał Muskowi wydawania jakichkolwiek poleceń komukolwiek spoza urzędu i uznał jego działania za niezgodne z konstytucją. Zwracamy się do sądu o unieważnienie jego dyrektyw i działań oraz o wydanie zakazu zbliżania się, powiedziała prokurator generalna Michigan Dana Nessel podczas internetowej konferencji prasowej. Tego samego dnia Musk, którego pracownicy od tygodni przeglądają bazy kolejnych agencji, szukając oszczędności, ogłosił na forum Światowego Szczytu Rządów w Dubaju, że Ameryka powinna usunąć całe agencje ze swojej administracji. No cóż, podstawowe wątpliwości między innymi polegają na tym, że 8 lutego sąd zablokował pracownikom tego Departamentu Muska dostęp do baz danych Departamentu Skarbu USA zawierających wrażliwe dane osobowe, takie jak numery ubezpieczenia społecznego czy numery kont Amerykanów. Nakazał też usunięcie wszelkich danych, które zostały przejęte do dnia tego orzeczenia. Pozew z wnioskiem o taką blokadę złożyło 19 stanów, którym przewodziła prokurator generalna stanu Nowy Jork Letitia James. Bardzo to są ciekawe historie, jak Trump usiłuje omijać prawo i wydaje swoje dekrety czy decyzje, które są kwestionowane przez wiele osób i no, już zaczęły to także kwestionować sądy. No, jak słyszeliśmy, Trump uważa, że sądy są do wymiany, bo to są źli aktywiści, którzy go blokują. No i jeszcze znalazłam jeden ciekawy artykuł, to tym razem, tamten to był ze stron Super Expressu, a ten jest akurat z Rzeczpospolitej. Departament Sprawiedliwości zwalnia za prowadzenie postępowania przeciw Donaldowi Trumpowi. Kilkunastu prawników, którzy brali udział w przygotowaniu dwóch aktów oskarżenia przeciwko Donaldowi Trumpowi, straciło pracę w Departamencie Sprawiedliwości. No oczywiście, a dlaczego stracili? Ano dlatego, że po prostu brali udział w przygotowywaniu sprawy Donalda Trumpa. Zwolnieni prawnicy pracowali w zespole specjalnego prokuratora Jacka Smitha, który odpowiadał za dwa federalne akty oskarżenia przeciwko Trumpowi. Smith, podsumowując ustalenia śledczych w specjalnym raporcie, stwierdził, że dowody zebrane przez nich były wystarczające, by skazać Trumpa za próbę zmiany wyniku wyborów prezydenckich w 2020 roku, ale ostatecznie akt oskarżenia nie trafił w tej sprawie do sądu w związku z wygraną Trumpa w wyborach prezydenckich.
Smith w raporcie postawił Trumpowi 4 zarzuty, w tym m.in. spiskowania, którego celem była obstrukcja procesu wyborczego mająca uniemożliwić zatwierdzenie wyboru Joe Bidena na prezydenta w 2020 roku. Ojej, to chyba ktoś tutaj ma naprawdę poważne problemy z demokracją i z wyborem obywateli USA. Tak, właśnie dlatego to przemówienie J.D. Vance'a mnie zbulwersowało, choć jedno muszę mu przyznać, a mianowicie, kiedy mówił o tym, że w krajach europejskich nadużywa się słowa dezinformacja, że zwala się na to zjawisko wszystkie kwestie, które nam się nie podobają, to wydaje mi się, że rzeczywiście politycy być może zbyt często sięgają po taki argument, że dominacja w mediach społecznościowych czy w mediach elektronicznych, w mediach państwowych, takich jak TVP, może faktycznie zmienić wynik wyborów, zmanipulować wyborców. Oczywiście do pewnego stopnia na pewno tak się dzieje, że w mediach społecznościowych odpowiednio prowadzona kampania, też za pomocą fake newsów, może oznaczać manipulację emocjami wyborców, szczególnie tych, którzy nie sprawdzają źródeł rozmaitych informacji. To jest prawda, ale z drugiej strony trzeba sobie jasno powiedzieć, że nie można każdej porażki usprawiedliwiać właśnie tym, że doszło do niej ze względu na dezinformację, bo bardzo często jest to droga donikąd. Przykładem jest Polska. Oczywiście w 2015 roku i 2019 roku Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory parlamentarne i także prezydenckie. I oczywiście jest tak, że po 2016 PiS przejął właściwie niemal wszystkie instytucje państwa demokratycznego. Przejął także media państwowe, radio i telewizję, gdzie po prostu lała się właściwie bez ustanku propaganda prorządowa i propisowska. Jednocześnie było wiadomo, szczególnie w ostatniej kampanii wyborczej w 2023 roku, że PiS wydał po prostu niewyobrażalne sumy pieniędzy na swoją promocję, na swoją reklamę. Używał do tego instytucji państwa bardzo różnych, czy to były to pikniki 800+, czy pikniki wojskowe, czy to rozdawanie tych wozów strażackich, czy Wykorzystywanie też ludzi do pracy w swoich kampaniach wyborczych, choć w rzeczywistości oni byli zatrudniani przez instytucje rządowe, w których nic nie robili. No, przykładów wykorzystywania olbrzymiego tych pieniędzy publicznych, oprócz tego, że PiS miał też oczywiście swoją partyjną subwencję bardzo wysoką, to rzucono tak niesamowite pieniądze na ten rynek polityczny, a telewizja państwowa z radiem państwowym po prostu szalały. Jednocześnie państwowe pieniądze wielkim strumieniem płynęły do mediów, które PiS promowały i to płacili wszyscy, każde ministerstwo tam się opłacało i ojcu Rydzykowi, i braciom Karnowskim, i Tomaszowi Sakiewiczowi. To po prostu miliony, miliony złotych tam płynęły. I oczywiście można było mieć przekonanie, że wygrana opozycji w takich warunkach jest niezwykle trudna, bo po prostu partia rządząca tak zabetonowała cały system i tak ograniczyła wolność słowa. No wcześniej wiedzieliśmy, że był atak na TVN, było odcięcie od jakichkolwiek reklam czy ogłoszeń rządowych mediów, których PiS nie lubił. W ogóle się nie liczyło to, czy jakieś medium ma odpowiedni nakład, czy ma odpowiednią słuchalność, czy oglądalność. To w ogóle nie miało znaczenia. Znaczenie miało tylko to, czy dane medium służy PiSowi. I przy tak olbrzymich zasobach i państwowych, i partyjnych PiS traci władzę. To jest, jakby to powiedzieć, niezwykle optymistyczne zjawisko, że dzięki mobilizacji społecznej okazało się, że ta konkretnie partia została odsunięta od władzy i co więcej, na koalicję rządzącą zagłosowało ponad 2 miliony ludzi więcej niż na PiS i Konfederację razem wzięte, bo przewidywano, dlatego dokonuję takiego podziału, bo przewidywano, że w razie czego PiS z Konfederacją może stworzyć rząd. I to jest symptomatyczne, że przy wielkiej mobilizacji społeczeństwa obywatelskiego i przestrzeganiu surowych reguł, by elity liberalne nie jawiły się wyborcom jako te, które są skorumpowane, zepsute, okradają państwo, jakość tych elit liberalnych jest bardzo, bardzo ważna. Od czego wiele osób, zwolenników obozu lewicowego albo liberalnego, albo centroprawicowego zapomina, że to jakość tych elit, jakość polityków, jakość klasy politycznej też ma olbrzymie znaczenie.
Także nie zasłaniajmy się we wszystkim dezinformacją. Przede wszystkim trzeba postawić na aktywność obywatelską, na prezentowanie prawdziwych faktów, na koncentrację na tym, żeby prostować wszystkie kłamstwa, które pokazują się w przestrzeni publicznej. Na tym trzeba się koncentrować i jeżeli społeczeństwo obywatelskie jest naprawdę rozbudzone, to widać było tę olbrzymią mobilizację zwolenników demokracji i zwolenników Unii Demokratycznej, współpracy z naszymi partnerami, zwolenników współpracy z naszymi partnerami w Unii Europejskiej. To jest niezwykle ważne. Więc w tym malutkim punkcie troszkę się zgadzam z J.D. Vance'em. Nie zwalajcie wszystkiego na dezinformację. Weźcie się do pracy. Promujcie demokrację, promujcie społeczeństwo obywatelskie, promujcie wolność słowa i po prostu dbajcie o Polskę w sposób przekonywujący, a przede wszystkim trzymajcie się pewnych reguł i dbajcie o jakość tych liberalnych elit.